Cześć i dzisiaj obok mnie znajduje się najnowsza odsłona B M W Serii pięć, czyli praktycznie flagowego modelu B M W, jednego w sumie z najważniejszych w całej ofercie. Jest to model po faceliftingu, który B M W wprowadziło na początku dwa tysiące dwudziestego roku. Samochód zyskał nieco bardziej nowoczesną twarz, uproszczone reflektory, a także została odświeżona nieco gama jednostek napędowych. Samochód obok mnie to wersja plug-in hybrid pięćset trzydzieści E, czyli posiadająca silnik elektryczny o zwiększonej mocy, baterii o pojemności już dwunastu kilowatogodzin, a łączna moc całego układu napędowego to prawie trzysta koni mechanicznych. Pozwala to czysto teoretycznie na przejechanie wyłącznie w trybie elektrycznym nawet do czterdziestu pięciu kilometrów, a średnie zużycie paliwa z wykorzystaniem obu jednostek napędowych ma wynosić nieco ponad jeden litr na sto kilometrów. Tym się dzisiaj zajmiemy, przetestuję dla Was ten samochód i zobaczymy, jaki jest on naprawdę. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests i dzisiaj zapraszam na test nowego B M W pięćset trzydzieści E. Wybaczcie, musiałem się przebrać, bo już zacząłem zamarzać, niestety temperatura na zewnątrz nas nie rozpieszcza. Mm, zacznijmy oczywiście od wyglądu. Nowe B M W Serii pięć posiada nowe tutaj reflektory opcjonalne. Znajdziemy w tym egzemplarzu reflektory laserowe z niebieskim tutaj wykończeniem i fantastycznym doświetlaniem, e, dynamicznym, jeśli chodzi o jazdę. Mamy również tutaj nową atrapę chłodniczą, ona została trochę uproszczona, jest bardziej taka ścięta. Całościowo wygląda, wydaje mi się, trochę bardziej muskularnie i, y, bardziej pasuje do tego modelu. Na szczęście nie mamy tutaj tych pionowych nerek, bo wszyscy by narzekali na ten samochód znowu. Mi osobiście w B M W Serii cztery te pionowe nerki się podobają, jak mogliście widzieć już na tym kanale w materiale z serią G dwadzieścia dwa. Jeśli nie, to odsyłam, e, tutaj znajdziesz przekierowanie do mojego testu B M W Serii cztery w wersji czterysta trzydzieści i. E, idąc dalej, jeśli chodzi o design, to mamy tutaj nowy zderzak. Tutaj ma taką pionowe przetłoczenia, bardzo tutaj agresywnie jest to tutaj narysowane. To się ma za zadanie łączyć tutaj z reflektorami i następnie tutaj z linią, e, zderzaka. To wszystko płynnie Ładnie przechodzi, zaokrągla się i wraca z powrotem. Dodatkowo mamy tutaj wloty powietrza, które dynamicznie się otwierają i zamykają podczas jazdy, czujniki parkowania ładnie ukryte i tutaj dodatkowe przeloty powietrza, prawdziwe, stałe przeloty powietrza. Atrapa chłodnicy również posiada zasłaniany tutaj grill. Ona się otwiera podczas jazdy, gdy jest taka potrzeba, a nie cały e, czas. Oprócz tego B M W Serii pięć posiada pięć nowych lakierów nadwozia, dzięki czemu jeszcze bardziej możemy spersonalizować nasze B M W do własnych e, upodobań. Jeśli chodzi o boczną linię pojazdu, no to tutaj praktycznie nie mamy żadnych zmian. Nasz testowy egzemplarz to samochód w wersji M, czyli z M-pakietem stylistycznym, dzięki czemu tutaj znajdziemy emblemat M sugerujący, że to jest M pięć, choć tak naprawdę tylko wygląd. E, mamy tutaj czarne wykończenie lusterek z systemem kamer trzysta sześćdziesiąt, bardzo fajnie to zrobione. Cała linia idzie nam tutaj bardzo płynnie aż na tył. Jeśli chodzi o felgi, no to je możemy wybrać od dziewiętnastu do dwudziestu jeden cali, więc mamy w czym wybierać. Stylistycznie jest to praktycznie standard bez większych udziwnień, jeśli chodzi o B M W. Z tyłu dalej mamy ponownie nowe reflektory, teraz mamy je w zupełnie nowym kształcie świateł pozycyjnych. Mamy również czarny klosz, co wygląda dość kontrowersyjnie, bym wręcz powiedział. Niekoniecznie mi to bezpośrednio pasuje do tak łagodnego samochodu jak B M W Serii pięć. W M C, ok, to mogłoby być, jeśli chodzi o warianty sportowe, czy nawet jakieś M pięćset pięćdziesiąt i tak dalej, ale w wersji zwykłej, no wydaje mi się, że niekoniecznie to dobrze, dobrze wygląda. No, no mi się osobiście nie podoba, wam się oczywiście może podobać. E, dalej e, w nowej B M W Serii pięć mamy przeprojektowany zderzak. W naszym testowym egzemplarzu mamy również chromowane wykończenie wydechu. E, mamy tutaj coś, co jest imitacją dyfuzora, choć tak naprawdę tutaj nic nie ma. Jeśli chodzi o końcówki wydechu, to zerknijmy. Tak, jest to prawdziwa końcówka wydechu nałożona na rurę wydechową, więc całościowo daje całkiem niezły efekt. pięćset trzydzieści E wyróżnia się również tutaj drobnym spoilerem na klapie bagażnika, oznaczeniem z prawej strony oraz oczywiście informacją X-Drive, że jest to wersja z napędem na wszystkie koła. Jak już jesteśmy z tyłu, to omówmy od razu bagażnik. Jego pojemność w wersji pięćset trzydzieści E wynosi czterysta dziesięć litrów, czyli jest to sto dwadzieścia litrów mniej niż na przykład w pięćset trzydzieści i, czyli tradycyjnej spalinowej wyłącznie wersji. Jest to spowodowane oczywiście tym, że na pokładzie pod podłogą bagażnika znajdziemy baterię układu hybrydowego i to właśnie one zabierają nam te sto dwadzieścia litrów pojemności. Jednak nie tylko bagażnik jest mniejszy, mniejszy jest również zbiornik paliwa. Jego pojemność tutaj w wersji pięćset trzydzieści E wynosi czterdzieści sześć litrów, czyli jest to dwadzieścia dwa litry mniej niż w pełni spalinowej wersji B M W serii pięć. Jeśli chodzi o sam bagażnik, no to klapa bagażnika otwiera się elektrycznie w przypadku naszego egzemplarza, a sama tutaj Sam bagażnik jest całkiem w porządku. Z uwagi na to, że mamy tutaj wyłącznie pojedynczą podłogę, to mm, próg załadunku jest tutaj równy. Podłoga idzie od razu z progiem, więc nie mamy tutaj systemu podwójnej podłogi. Jedynie podtrzymujemy tutaj mały schowek na kable i na ładowarkę domową, jeśli potrzebujemy ją gdzieś zabrać ze sobą. Dalej mamy właśnie tą podłogę, która się już nie otwiera. Tutaj są baterie i tutaj znajdziemy również po prawej stronie ukryty jeden schowek z siateczką. To się łączy nam tutaj oczywiście z tym elementem, więc jeśli mielibyśmy potrzebę, to tę siateczkę można usunąć i mieć tutaj w pełni wykorzystaną przestrzeń. Taki sam schowek znajdziemy również po tej stronie, tylko tutaj ta pokrywka jest trochę mniejsza i na stałe mamy tutaj ten głęboki element i ten mniejszy jest e, tak samo. Zwróćcie uwagę, że po prawej stronie nie znajdziemy tego wgłębienia, wyłącznie po jednej stronie. Co mnie zaciekawiło, jeśli chodzi o sam bagażnik, to nie znajdziemy tutaj gniazdka dwanaście woltów, co jest dość dziwne, szczególnie że jest to samochód marki premium. Ja teraz złożę ten samochód do kupy, aby pokazać Wam dalsze elementy tego bagażnika. To znajdziemy tutaj możliwość otwarcia tylnych oparć, jednak to jedynie odblokowuje nam oparcia, a żeby je bezpośrednio otworzyć, to jednak musimy po prostu pójść i ręcznie to zrobić. Nie jest to zbyt premium rozwiązanie jak na <laughs> właśnie ten segment. Jeśli chodzi o e, samą tutaj podłogę przy rozłożeniu, to zwróćcie uwagę, że mamy tutaj bardzo wysoką różnicę progu załadunku, jeśli chodzi o pełni wykorzystanie przestrzeni. Jest tutaj bardzo duża przestrzeń, która powoduje taką krzywiznę bagażnika. Nie jest to zbyt, mm, zbyt dobre rozwiązanie. Z tym samym problemem boryka się Mercedes oraz Ford w przypadku ich hybrydowych modeli. No i niestety, niestety wygląda to jak wygląda. Jeśli chodzi o napęd, to pod maską znajdziemy dwa silniki. Jeden to spalinowy, jest to dwulitrowa jednostka czterocylindrowa z turbodoładowaniem o mocy stu osiemdziesięciu czterech koni mechanicznych i trzystu niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Oprócz tego znajdziemy tu również silnik elektryczny o mocy stu dziewięciu koni mechanicznych i dwustu sześćdziesięciu pięciu niutonometrach maksymalnego momentu obrotowego, co łącznie jest w stanie zaoferować nam dwieście dziewięćdziesiąt dwa konie mechaniczne i aż czterysta dwadzieścia niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Napęd może być przekazywany wyłącznie na tylną oś lub na wszystkie koła w systemie X-Drive poprzez automatyczną skrzynię biegów.
A jeśli chodzi o osiągi, to B M W pięćset trzydzieści e przyspiesza od zera do setki w pięć i dziewięć dziesiątych sekundy, niezależnie czy jest to napęd na tylną oś, czy na wszystkie koła. W przypadku wersji pięćset trzydzieści e nie tylko osiągi są najważniejsze, lecz również średnie zużycie energii, a także możliwość jazdy na silniku wyłącznie elektrycznym. Oczywiście jaki długi dystans jesteśmy w stanie pokonać wyłącznie na silniku elektrycznym. I według B M W wartości są dość ciekawe, gdyż ten samochód czysto teoretycznie według B M W jest w stanie przejechać aż czterdzieści pięć kilometrów na silniku wyłącznie elektrycznym, a średnie zużycie paliwa w cyklu mieszanym wykorzystaniem jednostki spalinowej i jednostki elektrycznej to jedynie jeden i cztery dziesiąte litra. Brzmi nieco abstrakcyjnie i zaraz przejdziemy, czy jest to faktycznie wykonalne w tym samochodzie, bo brzmi dość interesująco. Już nagrywamy w środku, no to już można trochę lepiej wyglądać. Jeśli chodzi o wnętrze nowego, czy odświeżonego B M W Serii pięć, no to zmiany, powiedziałbym, są takie bardzo mocno kosmetyczne. Czujemy się tutaj praktycznie tak samo, znajdziemy wszystko, wszystko w tych samych miejscach, nie mamy tutaj konkretnych jakichś udziwnień. Nowością jest to, że ekran, który znajdziemy tutaj w konsoli centralnej, ma dwanaście i trzy dziesiąte cala i jest on już w standardzie podstawowej wersji tego, tego modelu. Jak widzicie, yy, możemy go obsługiwać gestami, co właśnie zareagował na moją, na moje ruszanie ręką podczas mówienia, więc możemy tutaj kontrolować czy na przykład głośność, no oczywiście akurat nie mam żadnego źródła wybranego, jednak włączając sobie na przykład tutaj radio i mając nadzieję, że nie będzie lecieć żadna ścieżka dźwiękowa, która jest zakazana, to możemy sobie to ściszyć czy podgłosić. Podgłosić sobie możemy to gestem. Oczywiście możemy również kontrolować to padem i możemy również to kontrolować dotykowo, więc mamy pełny wybór, co chcemy w danym momencie robić. Na pokładzie tego wyświetlacza znajdziemy obsługę systemu Android Auto i Apple CarPlay zarówno przewodowo, jak i bezprzewodowo, więc podobnie jak w niedawno testowanym B M W Serii cztery możemy się tutaj połączyć po prostu bezprzewodowo, niezależnie od tego, jaki mamy smartfon, i korzystać z dobrodziejstwa, e, multimedialnego systemu, który mamy po prostu w naszych smartfonach, czy nawigacji, czy Spotify, czy YouTube Music i tak dalej. Wszystko możemy korzystać bezprzewodowo, jest to bardzo, bardzo fajnie. Jeśli chodzi o materiały, no to w B M W pięć nigdy nie byłem w stanie się przyczepić, jeśli chodzi o jakość wykonania. To naprawdę wszystko jest w porządku. Jeśli, jeśli naciśniemy ten, ten piano black nieszczęsny w tym naszym egzemplarzu, to coś tutaj będzie się nam lekko uginać i będzie nam hałasować. Niemniej jednak to wszystko jest naprawdę Bardzo dobrej jakości plastikiem, wykonane takim pseudoskórą. Wszystko jest naprawdę, naprawdę wysokiej jakości, jest w porządku. Za kierownicą po faceliftingu znajdziemy również nowy wyświetlacz zegarów, znaczy zamiast tradycyjnych zegarów, i jest on również w standardzie, już nie musimy do niego dopłacać. Posiada on nieco inny wzór, podobny już do wszystkich innych nowych modeli B M W w ofercie, a także posiada system weryfikacji naszego stanu, czy patrzymy na drogę. Mamy tutaj taki specjalny system kamer, które monitorują nas, czy uważamy, czy patrzymy na drogę, czy gdzieś coś robimy w samochodzie. W innym wypadku samochód będzie reagował i będzie nas prosił, żebyśmy zajęli się prowadzeniem samochodu, a nie czymś innym. Tunel środkowy wygląda praktycznie tak samo. W wersji hybrydowej znajdziemy tutaj kilka nowych przełączników od, od trybów jazdy oraz specjalny przycisk do zarządzania baterią. Mamy tutaj schowek otwierany na boki w dwóch sekcjach. One są niezależne, więc przytrzymując jedną, otwierając, możemy otworzyć tylko daną sekcję, co jest bardzo fajne. Na przykład pasażer może otworzyć sobie tylko tę i tak dalej. Jest, jest w porządku. Na pokładzie naszego egzemplarza znajdziemy czterostrefową klimatyzację z możliwością tutaj zarządzania na ekranie dotykowym, więc liczba przycisków jest nieco ograniczona już na szczęście. I panel klimatyzacji posiada przyciski funkcyjne po prawej stronie i po lewej, a wszystkie pozostałe przyciski, takie jak podgrzewanie fotela czy wentylacja, są tutaj zarządzane już dotykowo, więc liczba przycisków jest na szczęście już ograniczona do minimum. Tak samo jeśli chodzi o przyciski tutaj funkcyjne, tak, czyli przyciski programowalne, którymi możemy zapisać sobie skrót do danej funkcji samochodu. Mamy w tym przypadku siedem przycisków funkcyjnych, które również nie są już fizycznymi przyciskami, tylko dotykowymi przyciskami. Więc też tutaj już ta konsola centralna powoli wygląda nie aż tak przyciskowo i staromodnie, jak jest to w niektórych nadal modelach B M W i jak w B M W serii pięć było to do tej pory. Jeśli chodzi o ilość miejsca, to ta również jest w porządku. W B M W pięć nigdy nie można było narzekać na ilość miejsca i tak samo po faceliftingu nie można narzekać na ilość miejsca. Jeśli chodzi o ilość miejsca nad głową, to ja mieszczę się tutaj bez problemu, pomimo tego, że mam tutaj podwieszoną lampę i mamy w tym samochodzie szyberdach opcjonalny. Na nogi również w porządku, na boki również w porządku. Dodatkowo to wszystko to jest w miarę miękkie tworzywo, więc jeśli będziemy obijać się nogą, to nie będzie nam aż tak niewygodnie. Gdy uruchomimy ten samochód i włączymy tutaj tryb hybrydowy i opadnie nam kierownica, również zajęcie pozycji za kierownicą nie jest problematyczne z uwagi na to, że kolumna kierownicza jest regulowana w dwóch płaszczyznach. Dodatkowo w naszym egzemplarzu jest ona regulowana elektrycznie, więc jest to bardzo komfortowe i wygodne, jeśli chodzi o dostosowanie. Jak widzicie teraz na kamerze, przyciski do regulacji fotela są dotykowe, to znaczy mają, wiedzą, że je dotknęliśmy, więc gdy zbliżamy sobie palec do danego elementu do regulacji, to na ekranie widzimy, co dokładnie dotknęliśmy. Już możesz się wyłączyć.
To na ekranie dokładnie widzimy, jakiego elementu dotykamy i co będziemy w danym momencie regulować. Więc teraz jak chcę sobie wyregulować oparcie, to wiem dokładnie, czego dotknąć. I tak samo, e, tak samo tutaj na przykład zaciskanie, e, zaciskanie fotela możemy sobie regulować. Kolejnym przyciskiem to są fotele, które są regulowane w bardzo wielu płaszczyznach. Są to oczywiście fotele opcjonalne, jednak bardzo, bardzo komfortowe i niesamowicie wygodne. Fantastycznie też wyglądają, bo ta skóra tutaj perfumowana wygląda genialnie. Są, tak jak wspomniałem wcześniej, podgrzewane i wentylowane, więc podczas jazdy nawet bardzo długie dystanse jesteśmy tutaj bardzo w komfortowych, komfortowych warunkach i nie mogę się do niczego tutaj już po prostu przyczepić. Na pokładzie znajdziemy tutaj z miejsca dwa nakupki, ładowarkę indukcyjną o wysokiej mocy, więc jesteśmy nasz smartfon w stanie bardzo sprawnie tutaj ładować. Centralnie mamy skrót do systemów bezpieczeństwa, możliwość wyłączenia i tak dalej, i tak dalej. Dwa nawiewy, po bokach dwa kolejne. Jest naprawdę wszystko w porządku, ciężko jest mi się tutaj tak naprawdę do czegokolwiek przyczepić. Jeśli chodzi o drugi rząd siedzeń, to tutaj również ilość miejsca jest na najwyższym poziomie. No nie jest to oczywiście seria siedem i nie możemy się tutaj rozłożyć jak prezes na tylnym siedzeniu. Niemniej jednak ja mieszczę się tutaj bez większego problemu, a, ma, a mam, przypomnę, ponad metr osiemdziesiąt wzrostu. W fotelu poprzedzającym nas znajdziemy tutaj schowek na jakieś drobiazgi czy iPada. Znajdziemy tutaj panel klimatyzacji, dwustrefowej tylnej klimatyzacji, więc możemy wyregulować sobie temperaturę do własnych potrzeb. Mamy nawiewy tutaj centralnie oraz nawiewy na boku na słupku B, więc mamy tutaj bardzo wysoki komfort. Opcjonalnie fotele boczne, skrajne boczne fotele są również podgrzewane. Na pokładzie znajdziemy tutaj gniazdko dwanaście woltów ze standardową zatyczką oraz dwa gniazda U S B typu C, czyli tego nowego, nowego U S B. Oczywiście one są tylko w trybie ładującym, więc podłączając tutaj urządzenie, ono nie wyświetla się na systemie inforozrywki u kierowcy i pasażerów z przodu. Jeśli chodzi o podłokietnik, to jest to bardzo fajnie rozwiązany podłokietnik. Lubię właśnie podłokietniki w B M W, ponieważ mają tu bar-, bardzo długą przestrzeń miękkiego, mm, miękkiej tej gąbki i nie mają uchwytów na napoje tutaj centralnie, tylko są one schowane tutaj, otwierane z przodu. Wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Jest bardziej funkcyjne jak na przykład w modelach Audi. E, one składają się bardzo łatwo i tak dalej. Opcjonalnie możemy zażyczyć sobie, by środkowe miejsce nam się składało. Mam tutaj wielki otwór na narty wtedy. Jeśli chodzi o właśnie centralne miejsce, no to nie jest ono już tak komfortowe. Siedzimy tutaj wyżej, nie mamy tych zagłębień takich jak na bocznych miejscach i mamy centralny tunel, który może być troszkę niekomfortowy podczas podróżowania w trzy osoby. Niemniej jednak ilość miejsca w tym samochodzie jest dość duża, jeśli chodzi o szerokość, więc trójka dorosłych będzie tutaj mieścić się i da radę podróżować. Niemniej jednak nie jest to bezpośrednio zalecane, jeśli chodzi o B M W Serii pięć.
No to witam Was już zza kierownicy nowego B M W pięćset trzydzieści E, czyli jego hybrydowej odmiany. Jak słyszycie, jest tutaj w środku bardzo, bardzo cicho, właśnie jadąc wyłącznie na jednostce elektrycznej. I na tej jednostce elektrycznej faktycznie możemy wiele kilometrów przejechać, gdyż bateria została zwiększona, tak jak wspomniałem wcześniej, do dwunastu kilowatogodzin, co już w tym samochodzie pozwala na spokojne przejechanie koło piętnastu do dwudziestu kilometrów bez większych problemów, więc tak jakieś dojazdy między danymi punktami w mieście jak najbardziej są w porządku. Oczywiście producent podaje wartości nieco większe, jednak takie realne w, w aktualnych warunkach, więc mamy grudzień, więc ym, temperatura na zewnątrz niestety nas nie rozpieszcza. Pierwszy test zawieszenia ponownie na wyłączonym przejeździe kolejowym. Komfortowo jak w każdym B M W. Wracając właśnie do warunków, mamy dwa stopnie, więc ten samochód w wersji hybrydowej nie sprawdza się tak dobrze, jak sprawdzałby się wiosną, latem, czy ewentualnie wczesną jesienią. Bo w takich warunkach jak te, y, mamy ten sam problem, co w standardowych samochodach elektrycznych. O, już postanowił się doładować, włączyła się jednostka spalinowa. W przypadku hybryd typu plug-in, tak jak tutaj, mamy ten sam problem, co w przypadku samochodów elektrycznych. Wiele mówi, wiele osób mówi, że samochody hybrydowe typu plug-in to praktycznie samochody elektryczne. No teoretycznie coś w tym jest, jednak no to nadal hybryda, a nie samochód elektryczny, więc nie ma tych wszystkich udogodnień, jakie są związane z posiadaniem samochodu elektrycznego, zielone tablice, darmowe parkowanie, jazda buspasami i tak dalej. W hybrydach tego nie ma. Niemniej jednak system działania jest bardzo, bardzo podobny, więc jednostka elektryczna w przypadku, gdy mamy tak kiepskie warunki pogodowe, jeśli chodzi o temperaturę, no to już zużywa tego prądu trochę więcej i zasięg niestety, niestety spada. Niemniej jednak właśnie no to jest hybryda, więc y, mamy po prostu silnik spalinowy, nadal sporą moc i możemy po prostu przejechać dystans jak w każdym innym samochodzie spalinowym. No ale właśnie, jak się jeździ nowym B M W serii pięć? No powiedziałbym, no, podobnie jak poprzednią generacją, czy poprzednią wersją przed faceliftingiem, bo no, zmiany są bardzo kosmetyczne i nadal czujemy się tutaj jak po prostu w B M W pięć. Czyli komfort jest na najwyższym poziomie. Zawieszenie działa bardzo, bardzo dobrze, bardzo sprawnie, niezauważalnie niemalże. Prawie go nie słyszymy, gdy jedziemy na zwykłych drogach. Teraz jedziemy na bocznych drogach w województwie łódzkim, więc no tutaj niestety asfalt jest nieco gorszej jakości. Sama nawierzchnia powoduje większy Większe tarcie i większy odgłos. W warunkach takich zwykłych miejskich nie dociera nas, do nas praktycznie żaden szum powietrza, dźwięki od opon i tak dalej są bardzo, bardzo minimalne. Jeśli chodzi o układ kierowniczy i zwrotność tego samochodu, no to faktycznie czujemy się tutaj pewnie jadąc tym samochodem. Układ kierowniczy bardzo dobrze reaguje na dane sytuacje na drodze. Kolejny zakręt, bardziej łuk. Całkowicie w porządku. Ym, B M W pięć to jest samochód, którym podróżujemy bardzo, bardzo komfortowo, niemniej jednak nie jest to seria siedem, czyli pełna wielka limuzyna, która jest po prostu za duża do manewrowania wręcz. To jest samochód dla kierowcy. Tak jak seria siedem jest samochodem do wożenia się, tak seria pięć jest samochodem do prowadzenia. Na pokładzie hybrydowego pięćset trzydzieści E znajdziemy kilka trybów jazdy, aby lepiej dostosować samochód do danych potrzeb. Standardowo mamy tryb hybrydowy w standardowym lub Eco Pro możemy uruchomić. Mamy również tryb elektryczny. Możemy wymusić jazdę wyłącznie elektryczną i możemy ją oczywiście skonfigurować w trybie indywidualnym. Mamy również tryb Sport, również w kilku wariantach, czyli standardowym oraz Extra Boost, czyli takim najbardziej dynamicznym do nagłego wykorzystania pełnej mocy jednostki spalinowej i elektrycznej łącznie. I właśnie wtedy możemy te niemalże trzysta koni wykorzystać najlepiej, jak tylko można. Oczywiście do tego mamy też tryb Battery Control, czyli systemu ładowania baterii. To znaczy możemy albo wymusić na samochodzie, aby podładował nam baterię i nie korzystał z silnika elektrycznego, albo możemy na nim wymusić, aby zużył prąd jedynie do danego poziomu, abyśmy na przykład ostatnie trzy cztery kilometry pokonali wyłącznie elektrycznie, aby na przykład wjechać do strefy niskoemisyjnej, czy na przykład podjechać pod dom bardzo, bardzo cicho, niezauważalnie. Jest to bardzo proste, mamy tutaj szybki guzik, nie musimy nic klikać w ekranie, nie musimy, wszystko jest bardzo uproszczone, co mi się bardzo, bardzo podoba. Do tego mamy tryb adaptacyjny, czyli samochód sam zarządza inteligentnie, co najlepsze jest do danej sytuacji i sam wybiera dany tryb jazdy. Jedną z najważniejszych kwestii, jeśli chodzi o B M W pięćset trzydzieści E, to oczywiście kwestia zużycia paliwa. Producent podaje bardzo śmieszne wartości, bo w przybliżeniu tylko jeden litr na sto kilometrów w cyklu mieszanym. To oczywiście jest niewykonalne i to chyba nie trzeba specjalnie tłumaczyć. Niemniej jednak, jeśli będziemy do tego samochodu podchodzić bardzo, ale to bardzo spokojnie, to w, przy pełnym naładowaniu akumulatora, nawet w takich warunkach jak teraz, mm, korzystając praktycznie wyłącznie z silnika elektrycznego, no to nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy nic nie zużywali paliwa na sto kilometrów, jeśli będziemy mieć bardzo krótkie dystanse wyłącznie od ładowarki do ładowarki, czy tam od zasilania do zasilania.
Ale no, tak oczywiście nikt nie jeździ. Jeśli chodzi o tako, takie realne warunki w cyklu mieszanym, no to możemy liczyć tak na przedziale cztery pięć litrów przy jeździe bardzo spokojnej, z wykorzystaniem, z pełnym wykorzystaniem możliwości jednostki elektrycznej, baterii i tak dalej. Jazda bardziej dynamiczna przekłada się już naturalnie na zużycie paliwa na poziomie siedmiu do ośmiu litrów na sto kilometrów. A jeśli chodzi o cykl miejski, no to w zależności od tego, jak bardzo mamy naładowany akumulator. Jeśli będziemy w mieście jeździć spokojniej, będziemy mieli naładowany akumulator praktycznie maksymalnie, no to przy bardzo sporadycznym uruchamianiu jednostki spalinowej możemy liczyć na spalanie tak naprawdę na poziomie dwóch i pół litra, trzech litrów. Taka jazda bardziej naturalna, taka standardowa bym powiedział, no już się przekłada na zużycie paliwa tak trzy i pół cztery litry na sto kilometrów, co i tak wynikiem jest bardzo, bardzo dobrym, szczególnie, że mówimy o B M W serii pięć, a nie B M W serii trzy, co w przypadku porównaniu masy tych samochodów, no to faktycznie różnica jest z-, znacząca, a właśnie tutaj seria pięć potrafi osiągnąć bardzo, ale to bardzo dobre efekty, jeśli chodzi o zużycie paliwa. No i jest to oczywiście związane głównie z tym, że mamy tu większą baterię, m-, mocniejszy silnik, e, elektryczny. Jeśli chodzi o ceny nowego B M W pięćset trzydzieści jeden, to startuje cennik od około dwustu czterdziestu tysięcy złotych za wersję sedan, tak jak w przypadku testowego egzemplarza. Oczywiście B M W to B M W, więc wyposażając ten samochód o wiele dodatkowych aspektów, personalizując wygląd felgi i tak dalej, i tak dalej, bez większego problemu jesteśmy w stanie osiągnąć tutaj cenę około czterystu tysięcy złotych, jak w przypadku testowego egzemplarza. Niemniej jednak, e, dwieście czterdzieści tysięcy złotych za hybrydę plug-in to w przypadku takiego egzemplarza jak ten, znaczy takiego samochodu jak ten, to wydaje mi się, że cena nie jest aż tak zła i faktycznie, mm, ten samochód oferuje bardzo, bardzo dużo. Przy czym jesteśmy jeszcze dodatkowo w stanie sporo zaoszczędzić, jeśli chodzi o paliwo i tak dalej, i tak dalej. B M W serii pięć najnowszej generacji to samochód bardzo udany, a lifting z bieżącego roku jeszcze bardziej dopracował ten samochód, doszlifował go pod praktycznie maksymalną możliwą wartość. Kolejny raz B M W odświeżyło minimalnie, tylko nienachalnie zmieniając całą koncepcję i oferując aktualnie samochód, który, który naprawdę ciężko jest się do czegoś przyczepić. Jest to bardzo udany samochód. Mi się bardzo podoba i jeśli porównamy ten samochód z Mercedesem klasy E czy Audi A sześć, to wydaje mi się, że B M W wypada chyba najlepiej. Z całej tej trójki to właśnie w B M W najlepiej mi się podróżuje.
Jest to naprawdę bardzo udana konstrukcja. Jeśli zastanawiasz się nad zakupem nowego B M W Serii pięć w wersji pięćset trzydzieści E, zachęcam do wejścia na autokatalog kropka p l, gdzie możesz kupić ten samochód w najlepszych warunkach cenowych, uzyskać bardzo dobry rabat u zatwierdzonych dealerów i nawet zamówić samochód całkowicie przez internet bez wychodzenia z domu, z dostawą pod bramę. Także link masz w prawym górnym rogu. Ja się żegnam. Dzięki. Cześć.